Tak to wygląda z rana. No, wio. Wio. No biegać. Biegać. Wio. Wio, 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 wio. Wio, wio, wio. Get on down, get on down, get on down. Wio, wio, wio. Sport to zdrowie. Ja nie muszę pedałować. Uuu, ale mi tą ręką nagrywa. I o. Przełożę do rączki drugiej, bo tam jedzie auto. Już przyjedzie. Pies sąsiada. Dotarli. Wspólne ssanie. Nie wiem, czy się też wysikać, czy nie sikać. Nie wiem, czy to będzie dobrze wyglądało. No. A wać psy. Stać mi. Nie byłbym sobą, jakbym tego nie nakręcił. Sraj, sraj. Drugi też to robi. No. Komuś przed drzwiami. Ha, ha, ha. Alunia, co to jest?
Dla ciebie.
Patrz, jaki troll tutaj jest. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam.
Chodź, bo macie
Alunia! Dmuchamy.
Mocno. Trzy, cztery.
Brawo! A Juliankowi, zapalimy Juliankowi, żeby też zdmuchnął?
Tak, no pewnie.
No już.
Zapal.
No, Julianku, dmuchaj.
Trzy, cztery. Dmuchamy, Julek. No.
Julek, dmuchnij teraz ty tamtą świeczkę, no.
Dmuchaj. Dmuchaj ją, no.
Brawo!
A to masz fioletowy kwiat.
Fioletowy, ty lubisz kwiat.
Co, wystarczy? Wystarczy dmuchania?
Tak.
A Alunia,
To wystarczy dmuchania. I troll.
Ci zrobi zdjęcie.
No, Do trolla.
Troll. Jak się troll nazywa?
Uśmiechamy się.
Poppy. Poppy, Poppy. Pokaż, jak zjesz nogę trolla. Niam, niam, niam. Niam, niam, niam. A dasz mi nos trolla? Do zjedzenia? Urwiesz trollowi nos?
Czekaj, baba zrobi teraz. Nie psujcie go tak.
Uuu, dawaj mi nos, ja chcę zjeść nos.
Przecież to dla niej jest.
Tak?
Alunia, uśmiechniesz się?
Aleńko,
A Juliankowi daj ucho. Urwij ucho i daj Juliankowi.
Aleńko, uśmiechnij się do cioci.
Uśmiechnij się, kochanie.
Ale
Boże,
Dostanie
się
kochanie.
Julianek ucho? O, ucho!
Sobie.
Julianek, weź ucho do zjedzenia.
To są te cupcakesy.
Ojej.
Ja tutaj mam jakieś te, wiesz, bo pamiętasz, co ci mówiłam.
O, ucho! Jak smakuje ucho?
Ja cały czas o tym zapominałam dopiero dzisiaj mi się, no.
Nom, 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 nom. Nom, nom. A chcesz zjeść rączkę trolla?
Dobre?
Hmm?
Kukurycie, błagam, Boże.
O, o!
A to może, słuchaj, poczekaj na resztę tortu,
O,
Wiesz co?
wiesz, co byś tak się nie
o!
Na ten tort i tu pisze
najadła.
A daj wujkowi.
Ala, czy patrzyliście
Ala, no.
Odgryzie wujek rękę.
zdjęcie?
Tak.
Robiliście zdjęcie, że pisze Ala?
Tak, tak, ja zrobiłam zdjęcie.
Robiliście zdjęcie, zrobiłaś, że pisze Ala? Ala jak?
Mm-mm.
To nie, to jest od
Dlaczego?
Konkretnie.
Aluni.
To ja nie lubię.
Nie lubisz? A skąd wiesz, że nie lubisz?
A babcia tu ci kroi. Tu, babcia ci już tu
Bo powiedz, próbowałam.
Nie smakuje ci?
ukroiła.
Proszę.
Tak, nie.
Proszę bardzo, tutaj masz, kochanie, widelczyk.
Wow!
Za małe
Nie.
Tak?
możemy iść.
Nie.
To gdzie dostałam slajd.
Chodź no, chodź no. To babusia ci daje na twoje urodzinki, wiesz?
Ale co robisz? Co robisz?
No.
Patrz, ale, a co ty, a co też
Kto to jest?
Jest.
babusi? A co się mówi
A buziaka babusi?
Bu, bu,
buziaczek?
Ale nie, Kasieńko, proszę cię, nie rób mi,
buziaczek! Patrz, daj
Dobrze, ale buziaczek.
żebyś mi nie ważyła się zrobić mi zdjęcia.
Ale ona ci chce buzi dać.
Dobrze, no.
Buzi dać ci chce. O Jezu, kochany. Och, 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 och.
No.
Pięknie, mój najukochańszy.
Kocham, kocham.
Chodź go rozpakujemy tutaj, pokaż.
Kochany.
A jak się ten troll nazywa?
Ja, ja mnie
Och, mój najukochańszy.
Musimy sprawdzić.
maluję.
Malarz, troll malarz, nazwijmy go na razie.
No masz.
Pinzel, Harper Pinzel.
O, o, coś mi z ucha wystaje, co to jest? Możesz to, Ala, wyciągnąć?
A co wy tu robicie?
Wyciągnij to. O, balon mi z ucha wyciągnęłaś. Balonik z ucha. A co ty robisz?
Zrobię tego balona.
A!
I nie będzie tak.
A gdzie mama ma balonik schowany?
Kupujcie tę ziemię i budujcie szybko ten dom.
No, budujemy dom.
Dla mnie też.
Robimy zdjęcia?
Zrobię.
Wujek, zrób nam zdjęcie, bo bo ja tak chcę, wujek, żeby brzuch było widać, wiesz?
Miał zrobić, ale...
Nie, nie, nie.
No widzę, widzę właśnie, że tatuś ci dmucha, tak?
Czekajcie, trzymaj.
<laughs>
A to ma zróbcie jej, wiesz?
Bardzo śmieszne.
Bardzo śmieszne.
Brawo! Julianku, a jak było wczoraj na urodzinach prababci i na urodzinach Alicji? Było fajnie?
Nie ma.
Ale było fajnie wczoraj? Fajnie się bawiłeś? Tak? To dobrze. To powiedz wszystkim dobranoc, papa i ciao.
Papa.
Ciao. A rano będziemy biegać. W sumie to dzisiaj biegaliśmy, ale filmik kręcę dopiero dzisiaj, bo wczoraj nie zdążyliśmy, bo byliśmy wszyscy tak zmęczeni po urodzinach. Więc do zobaczenia. No i nie zapominać tu subskrybować. Pa!